Siema widzowie, cześć, cześć. Z tej strony Zakszak ze skinem Krzaczka. Elo. I mam dzisiaj dla was sklepik z 10 lipca i to, co dzisiaj zobaczycie, to jest coś pięknego. Widzowie, jak widzieliście w tytule, pakiet złotych podwójnych agentów przyszedł do sklepu. No, jak ja to zobaczyłem, to <laughs> szczerze, oczy mi wypadły ze zdumienia. Przecież to jest takie ładne, że masakra, patrzcie. Sprawdź przedmioty, dobra, obczajamy po kolei. Na pierwszy ogień leci podwójna agentka Cisza. No to jest wyśmienity skin, naprawdę to jest tak piękne i tak tanie, że to jest jakiś hit. Mamy do niej taki plecak, dalej mamy dziką kartę z dwoma stylami. <laughs> Myślę, czy tego nie kupić. Dofarmię sobie 100 fałdolców na ratowaniu. Masakra, masakra, jakie to jest piękne, no oh my god, widzowie, sami zobaczcie. Ten skin to jest w ogóle totalny sztos, tak samo jak ten, te dwa mi się najbardziej podobają, ale ten to jest totalny szef, że tak powiem, naprawdę, kurczaczki. Widzowie, patrzcie na to, patrzcie na to. No to jest niesamowite. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie ten pakiet. Ja oceniam go na 10 na 10 i szczególnie ta cena, no taniutko, taniutko. I mamy również 3 kilofy. Złote kilofy. Jejku, jakie one są piękne. Jakie one są piękne. Mamy takie z takim dźwiękiem. Mamy również łom, złoty łom z takim dźwiękiem. Oraz mamy chyba najlepszy z nich, kosa, przepraszam, zadymy. <laughs> O, świetne. Jejku, jakie to jest piękne. Masakra, widzowie. Polecam jak najbardziej kupować. To jest wszystko 11 na 10 nawet. Świetne, naprawdę świetne rzeczy w sklepie. Dalej, no oczywiście pakiet zestaw cienia, pustogłowca, czyli balonowego skina, sekret, czyli skin z chyba fajnym plecakiem takim i skórka do broni tajemnica. Fajne, fajne, naprawdę spoko. Mamy również śliskiego syrena, czyli okropnego skina z czwartego sezonu. No jest naprawdę brzydki. I w ogóle jakbyście się zastanawiali, dlaczego nie było sklepów, to byłem na wyjeździe i po prostu nie miałem jak ich wrzucać. Ale teraz już jestem i są sklepiki, więc polecam oglądać. Taki skinek też za 800 jest. Skażony Voyager. Mega dużo tych rzeczy dzisiaj w sklepie. Opalizujący kilof. O, pamiętam, jak go kupowałem w trzecim sezonie. To było coś. Dzwonek lamy, czyli moja ulubiona emotka kiedyś. Nigdy jej nie miałem, ale zawsze chciałem ją kupić kiedyś. Wyjście z fochem za 200 polecam jak najbardziej. Fajne, fajne rozwalanie pada. Ujęcie 14. Dostałem to kiedyś w gifciku.
Fajna emotka. Dalej Kapitan Ameryka, czyli totalny kozak, widzowie, totalny sztosik. No i taka emotka, która wygląda wyśmienicie na moim pięknym skinie krzaczka. I co jeszcze? No ta bomberka się nie zmieniła. Plażowe barwy, barwne gwiazdy i ładunek. No i co? Kupujcie, widzowie, ten pakiet, póki jest, bo naprawdę się opłaca i jest totalnym kozakiem. Więc co? Tyle. Kodzik w sklepie oczywiście zakrzak, nie wiem, czemu tu się wytegował. I możecie go sobie potwierdzić i wtedy będzie bardzo miło, więc widzowie, ja już życzę wam miłego dnia, do następnego i siema, siema, cześć, cześć.